Tak jest, kochanie, pull up to nie nazwa środku do czyszczenia okien. Dancehall masakra, Mothashipp wytłumaczą ci! Niech ktoś powie pull up. Dawaj tego tuna, niech on dzisiaj jeszcze dla nas zahula. Jak śpiewa Grizzly, w tę stronę leci kula muzyczna, więc krzyknij jeszcze raz pull up. To jest nasz postulat, wszystko co dobre nigdy nie zamulać. Nasze biby nigdy nie rodzą się w bólach, a głowy płyną w chmurach.
Sztandar ze spódnicy to spektakl, który obejrzeć możecie w Teatrze Współczesnym we Wrocławiu. A teraz zapraszam na rozmowę z reżyserką Ulą Kijak.
I w głowach im się poprzewracało. Nie trafisz za nimi. Ja w ogóle nie wiem, czego te baby chcą. Jak one same nie wiedzą, czego chcą.
Jakie przekleństwa i jakie radości towarzyszą przygotowaniu tej sztuki?
Eee, no, przekleństwa to chyba są dosyć standardowe, tak jak przy każdym spektaklu, to coś miało być, a nie ma, a tam ktoś się rozchoruje. Eee, no i zdarza się raz na jakiś czas, że nie ma, nie wiem, weny. Okazuje się, że to, co wydawało się dobrym pomysłem, po sprawdzeniu nie jest. No to takie normalne zupełnie rzeczy. Natomiast wyjątkowe jest to, że rzeczywiście przy tej produkcji po raz pierwszy e, jestem w, po raz pierwszy w instytucjonalnym teatrze. Jestem w takiej sytuacji, że pracują rzeczywiście same kobiety. Jest dziewięć aktorek, e, ja, dwie scenografki, e, pani choreograf, e, kompozytorka, e, pani dramaturg, e, więc jest...
Czyli rozumiem, że, do, rozumiem, że dobrze się rozumiecie.
E, To różnie bywa, bo to też trochę ten spektakl o tym jest, co my same jako kobiety sobie robimy złego również, to znaczy, czy to jest rzeczywiście tak, że nie wiem, możemy winić tylko i wyłącznie mężczyzn za to, co patriarchat nam narobił w głowach, E, czy, czy my też się do tego jakoś przyczyniłyśmy, może nadal przyczyniamy?
I powiedziała! No. Mężczyzna musi, jak się potem, musi być kimś, żeby móc się ożenić. Lepiej, że jestem dziewczyną. Chociaż nie, może nie. Sama nie wiem.
A mnie się czasem zdaje, że, że jestem jak królewna. Tak? A czasem znów, że mi się jakaś krzywda stała. A taki mężczyzna to się nie martwi tak jak ja, żeby coś wiedzieć. On po prostu wie wszystko.
Chciałabym być mężczyzną. Nie nosiłabym gorsetu.
To nic, to nic, ten... To chrapanie w alkowie małżeńskiej, bo przecież... Mężczyźni, którzy chrapiecie, idźcie raczej spać do przedpokoju albo zapracujcie się do reszty sił na jeszcze jeden pokój.
Czy Zapolska to dobry materiał do mówienia o kobiecie współczesnej?
Eee, mnie się wydaje, że w pewnym sensie tak, ponieważ w niej, może nie w niej samej, bo ona sama uparcie twierdziła, że jest antyfeministką, a znaczy antyemancypantką. Była bardzo w swoich wypowiedziach prywatnych, w listach i w publicznych wypowiedziach w publicystyce bardzo wyraźnie twierdziła, że Boże broń od tam różnych rzeczy i emancypowanej kobiety. Więc twierdziła, że nie jest, nie jest emancypantką, natomiast jej twórczość to jest właściwie w Polsce taki początek zauważania problemów kobiecych, e, tych jasnych i ciemnych stron kobiety, mówienia o biologii na przykład, dotykania, znaczy o, o obdzierania wizji kobiecości z takiej lalkowej, porcelanowej po prostu mgiełki yy, romantyczno-melancholijnej damy. No. E, więc pod tym względem tam gdzieś są źródła, myślę, tego, jak w tej chwili wygląda lub może wyglądać kobiecość. Znaczy nie, nie twierdzę, że tylko w Zapolskiej, ale to jest akurat dobre, dobry materiał na to, żeby spróbować się zorientować, z czego wynika sytuacja obecna.
Za pięć tygodni egzamin do szkół teatralnych dla wszystkich, którzy już teraz łapią lekki stresik. Polscy aktorzy mają kilka słów pocieszenia, a także przestrogi.
Nie róbcie tego. <laughs> Nie, tak naprawdę to mm, trzymam kciuki za wszystkich. No wiadomo, że nie wszystkim się uda, ale myślę, że warto próbować. Jeżeli ktoś naprawdę chce to robić, to, to jest to piękny zawód, bardzo ciężki. Czasami są chwile zwątpienia, ale dla pojedynczych chwil warto.
Żeby się dobrze zastanowiły, czy na pewno y, wyobrażają sobie siebie w roli aktora y, Dłu- dużo dłużej niż tylko po szkole teatralnej. Bo myślę, że to musi być pasja. Ja też obserwuję w szkole teatralnej, że ludzie, że ludziom starcza jakby tej pasji do momentu zdania do szkoły teatralnej, ale oprócz tej pasji to jest bardzo wymagający zawód, który nie polega tylko na ogromnym talencie, ale również na bardzo ciężkiej pracy i fizycznej, i takiej, która jakby buduje naszą wyobraźnię. Nie wys- znaczy, ja nie szanuję takich ludzi, którzy dostają się do szkoły teatralnej nie znając, nie mając żadnej wiedzy o teatrze. Może tu, nie chciałabym też mówić jakby za bardzo, nie, nie szanuję. Znaczy trochę nie rozumiem ludzi, którzy w ogóle nie interesują się teatrem, zdając do szkoły teatralnej tylko po to, żeby jak najszybciej zaistnieć w serialu. Bo myślę, że tę drogę można wybrać bez szkoły teatralnej i nie powinno się zajmować miejsca. I dlatego tylko mówię o tym, żeby sobie ludzie zdali sprawę, co chcą robić dużo dalej niż tylko będąc studentami szkoły aktorskiej, bo to nie jest prestiż. Tak samo nie jest prestiżem uczenie w szkole teatralnej. To jest tylko droga do czegoś. Na pewno ludzie, którzy chcą uprawiać ten zawód, muszą wiedzieć, że to jest zawód, w którym pracuje się w grupie, ale to jest zawód indywidualistów. To znaczy, że mm, trzeba pracować nad swoją osobowością, nad swoim charakterem, mm, trzeba być wiernym swoim ideałom, e, trzeba się cały czas rozwijać, e, nie myśleć o takich rzeczach, które odchodzą i przychodzą, nie myśleć o karierze, nie myśleć o pieniądzach, które mogą raz na jakiś czas z tego y, zawodu y, płynąć.
Nie bójcie się, nie zrażajcie się, bawcie się.
Żeby niczego nie udawali, żeby byli sobą. To jest najważniejsze, to jest najtrudniejsze w, w życiu i w zawodzie aktora. Znaczy, żeby, żeby być sobą, żeby mieć odwagę y, popełniania błędów, y, przepraszania, żeby mieć odwagę y, wypowiadania sądów często niepopularnych, y, może często mylnych.
Żeby po prostu wierzyli, że im się uda. Wiary, wiary przede wszystkim, pewności siebie, no a jednocześnie jakiejś pokory, bo to też jest potrzebne.
Jeżeli ktoś naprawdę marzy o tym zawodzie, ale zawodzie, nie popularności, czy wszystkim tym, co jest związane, co jest dookoła, co jest tak naprawdę tym różowym pudrem, który zupełnie nie ma nic wspólnego z tym zawodem. Życzę, żebym, życzę w takim razie, jeżeli ktoś rzeczywiście marzy, wytrwałości, cierpliwości, niepoddawania się, I wiary w siebie dużej, bo myślę, że wtedy rodzi się nowa jakość, jak człowiek rzeczywiście um, pokazuje samego siebie, to znaczy jest indywidualnością, a nie kopiuje, nie małpuje. To jest bardzo trudne. Najpierw wsłuchać się w to, co, co tam we mnie gra, a potem to przelać, wyrazić.
Życzę powodzenia wszystkim tym, którzy chcą być aktorami i, i trzymam kciuki za was. Na pewno się to wszystkim nie uda. <laughs> Uda się to niektórym, ale takie jest życie. Ale jeżeli się nie uda tym razem, to yy, próbujcie może w następnym roku, a może za dwa lata. Są znane przypadki aktorów, którzy po kilka razy zdawali do szkół teatralnych, więc nie załamujcie się pierwszymi niepowodzeniami. Całe życie jest przed wami, możecie z nim zrobić co tylko chcecie.
To są niewątpliwie studia, które są przygodą życiową, przygodą życia. Te studia przez to, że są i ciężkie, i elitarne, bardzo ludzi ze sobą zbliżają na lata, więc... Ale też są bardzo ciekawe, no bo to przecież obowiązkowo jazda konna, obóz narcie, narciarstwo, szermierka, to są takie rzeczy.
Szermierka.
Ale też ciekawe są przez to, że się kontaktujesz z wybitnymi osobowościami. Już niekoniecznie musisz być takim jak oni, ale spotkanie z aktorami wielkimi, na których się wychowywało, których filmy się, filmy się oglądało za młodu, no to, no to, to, to jest naprawdę ciekawe, fajne.
A kto z tych wielkich postaci cię uczył?
No ja mm, oczywiście największe piętno na mnie wywarł Mikołaj Grabowski, to jest reżyser teatralny, dyrektor obecnie Starego Teatru w Krakowie, ale z takich ludzi, którzy, którzy Państwu są znani, to na pewno Jerzy Trela, na pewno Anna Polony, yy, także to są takie osoby, Krzysztof Globisz, to są takie osobowości, które, które rzeczywiście kształtowały w pewnym momencie jakąś tam świadomość, prawda?
Najważniejsze, żeby wiedzieli, byli przekonani, że to, co chcą robić, to jest właśnie to i no i bez pasji w tym zawodu tak trochę ciężko, chociaż mi trudno wyrokować, bo po prostu ludzie mają różne wybory. No czasami studiują po to, żeby zrobić karierę i, i żeby, żeby gdzieś się pokazać właśnie w serialach. To wcale nie musi być jakby ta droga, którą ja obrałam, nie musi być słuszna. No dla mnie, wydaje mi się tak z obserwacji i jak też obserwuję Danutę Szaflarską, że um, o, jej teatr przedłuża życie i daje jej taką satysfakcję i taką właśnie to, że jest pasją ten teatr, no to ona jest dzięki temu młodym bardzo człowiekiem i, no i ma taką radość wchodzenia na scenę. scenę. To jest najważniejsze chyba w tym zawodzie, mieć zaangażowanie, oddawać się bez reszty, serce i pasję.
Uważam, że jeśli ktoś się decyduje na to, że chciałby to robić, to niech próbuje.
Większość chyba spośród tych młodych ludzi tak do końca sobie nie, nie, nie uświadamia tego, czym jest, co znaczy być aktorem. Przede wszystkim mają mylne wyobrażenie przez media, które forsują taki wizerunek, wie pan, słodkiego, łagodnego życia Tych, tych wszystkich właśnie telewizji, tych, że grają bracia Mroczek, jakiś amatorzy. No i myślę, że to są aktorzy. To nie są aktorzy. Aktor jest w teatrze i może być w filmie. Nie ma telewizyjnego aktora, bo a telewizja nie jest rodzajem sztuki. W związku z tym <clears throat> jest środkiem medialnym i tak dalej. I myślę, że większość tych młodych ludzi, którzy nie ma dostępu, kontaktu z ludźmi takimi, na przykład jak ja, jestem pedagogiem, czy ludźmi, którzy są wychowani na teatrze, nie wiedzą, w związku z tym, co mają robić, tych malutkich, mają zupełnie inny wizerunek. I bym ich przestrzegał, że to nie jest takie proste.
Żeby się po pięćdziesiąt razy zastanowili nad tym, czy chcą studiować na kierunku Wyższej Szkoły Teatralnej, ponieważ są to cztery szkoły w Polsce teatralne, a nie jakieś inne serialowe, filmowe, estradowe, kabaretowe, tylko stricte teatralne, bo jeżeli kogoś teatr nie interesuje, to będzie tam przez cztery, przez cztery lata bąki zbijał, nudził się i właściwie to no, no, nic z tego nie wyniesie, nie? Ponieważ aktorstwo w tej chwili dzieli się bardzo mocno na takie aktorstwo targetowe, takie celebrytystyczne, prawda, takie, takie serialowe, takie e, popularne i aktorstwo teatralne. A to są szkoły teatralne, które przygotowują do aktorstwa teatralnego, czyli do takiego, gdzie się gra potem w teatrach. I tam się zdobywa umiejętności teatralne, nie żadne inne. Także żeby każdy kandydat, bo jest bardzo dużo tych kandydatów, jeszcze pięćdziesiąt razy się zastanowić, czy chce być w szkole teatralnej. Teatralnej.
A przede wszystkim chodzi o to, żeby pozostać sobą, to znaczy pozostać przy, przy swoich poglądach, a w każdym razie próbować je e, wyrażać, być wiernym sobie, wydaje mi się.
Dzisiejszy odcinek serii Muzyka przeznaczony jest tylko dla widzów o mocnych nerwach. Ostrzegam, bo jesteśmy w nietuzinkowym miejscu i za chwilę zobaczycie nietuzinkowych ludzi. A będzie to najstarszy, jeden z najstarszych polskich sound systemów, który nazywa się Joint Venture SoundSystem. A grają tam między innymi Ksiądz Maken Pierwszy i Mario Dziureks. Jeżeli nie macie mocnych i silnych nerwów, idźcie do kuchni.
Czy jesteście gotowi na Joint Venture?
Jak to się stało, że taki człowiek, który nazywa się McKenna, spotkał takiego równie pokręconego gościa, który nazywa się Mario Dziureksem?
Wiesz co, to jest taka historia związana y, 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 z naszą częścią życia w Zgorzelcu. Polegało to mniej więcej na tym, że ja jestem ze Zgorzelca, pochodzę z Zgorzelca i był taki okres, kiedy pracowałem tam w Domu Kultury, e, robiłem tam dużo koncertów i jakby atmosfera była bardzo sprzyjająca rozwojowi życia kulturalnego, muzycznego. E, a Mariusz grał we Wrocławiu wcześniej w różnych kapelach i spotkał moich znajomych ze Zgorzelca, którzy go namówili, że przyjechał do Zgorzelca, bo tam są dobre warunki grania prób i tak dalej, że nie trzeba płacić tam za salkę i że, że generalnie jest fajnie. On się przeprowadził dla muzyki, później zatrudnił się w Domu Kultury jako akustyk, później wpadliśmy na pomysł, żeby połączyć siły, no i tak to się zaczęło.
E, czy chciałbyś coś dodać?
No właśnie Mirek powiedział wszystko za mnie. <laughs> Nie, to był całą prawdę, nie, to był naprawdę fajny czas, bo ja trochę zmiękłem, bo Wrocław, który tam po takich burzliwych, fajnych latach osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć zaczął już tak troszeczkę, yy, ja wiem, ta, ta fala tego fajnego czadu zaczęła gdzieś przygasać i, i tutaj wyjazd do, do znajomych, właśnie o których mówił Mirek, do Wojtka Pokrzywińskiego, ekipy tam yy, zgorzeleckiej Bush Doctor generalnie.
Całą prawdę?
Yy, zobaczyłem zupełnie inną energię na miejscu. Zobaczyłem ludzi, którzy mają yy, całą masę fajnej, świeżej energii do robienia koncertów. Mirek ściągał tam wtedy po jakieś cztery pięć kapel w miesiącu, które grywały koncerty po Berlinie, e, Pradze. Dzięki temu zagrały takie kapele jak e, Alice Donat, jak U-Brigade. Masa, masa, masa.
Dzisiaj nie bierzemy żadnych jeńców. Ze swojej ostatniej płyty Rum and Coke. Pistolety dubowe.
Don't really wanna have to bust right now. Don't really wanna have to bust no rum right now. Don't really wanna have to bust no gun right now. Don't really wanna have to make you run right now. Don't really wanna have to take that Uzi out. Don't really wanna have to take that Gucci now. Don't really wanna have to come.
Zmieniasz się na scenie w księdza, jak cię postrzegają inni?
To zależnie kto. Niektórzy się cieszą, a niektórzy, niektórzy mnie atakują.
Rodzina.
Mama, moja mama traktuje to bardzo, wiesz, żartobliwie i na luzie, chociaż jest, jest nawiedzoną katoliczką i bardzo wierzy w Pana Boga i tak dalej. Nie przeszkadza jej to zupełnie.
A synowie wiszą na murach, chcę być księdzem jak mój tata.
No dokładnie, synowie kiedyś się próbowali wkręcić na scenę, na przykład mówiąc, że ten, co gra na scenie, to mój tata, więc powodowali zdziwienie bramkarzy. Są też tacy, jest taka jedna dziewczyna w Warszawie, która wykazuje jakąś specjalną aktywność w dziedzinie walki ze mną, to znaczy trzy razy już mnie zaatakowała Na imprezach w Warszawie. Za pierwszym razem oblała mnie piwem, krzycząc, że jak tak można, że w ogóle co ja sobie wyobrażam i kim ja jestem. Drugi raz rzuciła mi czapkę papieża na naszych urodzinach w C D K u. A trzeci raz ostatnio, jak graliśmy na Sylwestra, to się również pojawiła i też rzucała jakieś dziwne teksty, stała na siłę te na scenie, trzeba było ją ściągać za szmaty z tej sceny i tak dalej. Nie? Jakaś taka dziwna dziewczyna, która ma wyraźnie obsesję na tym punkcie.
Czy jesteście gotowi? Dunman on the Voice, Future Roots Style!
Well, here I know. Some boy killer no want no laziness in the dance, you know. So all of the top notch, just get up and rock. And all the daughter and all the man just get up and shock out. See it? Cause some boy killer there. Ah, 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 ah. Champion sound. A strictly roots and culture. I stand up higher than I and listen to sound boy, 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 boy.